To co jest na końcu chmurki? <laughs> Setka. <laughs> Rok temu chyba wpadł mi do głowy taki pomysł, żeby zrobić pomnik alkoholika. Zaraz o tym opowiem, ale oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału. Dzięki, że tutaj jesteście. Czołóweczka i lecimy z tematem. Bang! Hej, kochany człowieku, kimkolwiek jesteś, witam Cię Wuja z Porada na kanale Wujka Porady. Dzisiaj z nową fryzurą, ale nie o tym. Dzisiaj będę mówił o swoim pomyśle na temat pomnika dla alkoholika. Pomysł w mojej głowie zrodził się jakiś rok temu. Jak zacząłem patrzeć już zupełnie inaczej na swoją chorobę alkoholową. Jeśli tu jesteście na moim kanale, to wiecie, jakie mam dzisiaj do tego podejście. Tak sobie pomyślałem, że właśnie ciągłe jechanie po tych ludziach tak naprawdę i mówienie, że nie robią coś źle, przepraszam. Dzisiaj w moim mniemaniu to nie za bardzo pomaga. Oczywiście może ktoś działa przez motywację, że trzeba go opierdolić, ale dla mnie dzisiaj to nie jest z pozycji miłości. Tak sobie wymyśliłem chyba z rok temu, że mówię, hej, no bo dla mnie dzisiaj taką kwintesencją, jak gdyby symbolem choroby alkoholowej to jest właśnie ta mała buteleczka, setka wódki. Dlaczego? No bo człowiek, który nie ma problemu z alkoholem, czyli można powiedzieć, że nie jest alkoholikiem, nigdy nie kupi setki wódki. Wiecie, dlaczego nigdy nie kupi setki wódki? Bo to się kurwa po prostu nie opłaca. Lepiej skupić pół litra, bo wychodzi lepsza cena, a dwa, że no przecież no co za problem kupić pół litra, jak się nie wypije, to się wypije później. Alkoholik tak nie działa. Alkoholik działa troszeczkę inaczej. Po pierwsze, no bo on dzisiaj nie może kupić sobie pół litra wódki, dwa, może nie może, dlatego że nie pozwalają mu na przykład finanse, to szybciej mu nazbierać na coś takiego, czy to na tańsze wino, czy jakieś inne substytuty tego alkoholu. Dwa, jeśli nawet mnie stać, to łatwiej mi jest to wnieść w marynarce do domu, w spodniach. Trzy, łatwiej mi było kupować 4 setki wódki, je pochować i gdzieś schować sobie za sedesem, żeby moja żona nie wiedziała, niż wziąć pół litra wódki. No bo ja nie chciałem pokazywać ludziom, że piję.
Dzisiaj ten pomnik alkoholika, bo wymyśliłem sobie, że zaproszę oczywiście Was do pomocy w udziale w tym projekcie, jak oczywiście uznacie to za fajne. Pomnik tego alkoholika, ten pomnik alkoholika jest dla mnie, no bo ja też byłem alkoholikiem, dla mojego ojca, który zapił się na śmierć i dla bardzo dużej części społeczeństwa naszego. No bo ci alkoholicy, zobaczcie, oni tak są negowani, że oni są tacy niedobrzy, ale generalnie rzecz biorąc są cały czas państwo polskie i w ogóle cały świat produkuje dla nich te setki. Z jakichś powodów ich karmi, dostarcza im to rzeczy, nie dostarcza im rzeczy, nie pozwala im powiedzieć, że ej, kurwa, zamiast setki wódki mamy dla ciebie to i to, mamy jakieś rozwiązanie, ale nie mówię, że przestań, kurwa, pić, wtedy ci pomożemy, tylko okej, no może dzisiaj jeszcze potrzebujesz setki wódki, które notabene, kurwa, produkujemy my dla ciebie. A kwestia jest tego typu, że dzisiaj ten pomnik dla alkoholika ma być takim pokazaniem, jak to ważna część naszego społeczeństwa, jak dużo ludzi dzisiaj radzi sobie za pomocą tych setek. No przecież sami doskonale widzicie, że tych setek jest w cholerę, leżą w lesie, leżą w miastach, pod klatkami schodowymi, bo jakiś sąsiad widocznie wypija. Ja byłem takim sąsiadem, wypijam i ukrywałem te setki przed domem, wrzucałem je w krzaki, etc. Chciałbym pokazać, że ci ludzie właśnie przecież są waszymi mężami, są waszymi żonami, są waszymi szefami w pracy, są waszymi dziećmi. Może w końcu przestaniemy skupiać się na tym, że oni są jacyś nie okej, oni się tak sobie po prostu radzą. Technicznie chciałbym ten pomnik alkoholika zrobić <laughs> właśnie z takich setek wódki. Jestem po jakichś tam konsultacjach, chcę posklejać te setki wódki i zrobić taką jedną wielką butelkę setki wódki. Ktoś, alkoholicy może, którzy nie piją x lat, powiedzą: ej Adam, ale to jest straszny wyzwalacz. Dzisiaj dla mnie, ja mówię, że już byłem alkoholikiem, dla mnie to nie jest wyzwalacz. Dzisiaj odkręcę tą wódkę i teraz nie kozaczę. To zawsze jest alkohol, gorzka żołądkowa. Ja nie mam ochoty się tego napić. Jeśli będę chciał sobie kupić piwo, jeśli będę chciał nawet się napić gorzkiej żołądkowej, to na pewno nie zrobię to w ten sposób, że ja się będę wstydził, że ja będę musiał to ukrywać. Ale wracając do głównego wątku, więc jeśli ktoś mówi, że butelka jest dla niego wyzwalaczem, tego jest pełno, sklepy są i tak dalej, i tak dalej. To dzisiaj dla mnie znaczy się, że cały czas mam coś w sobie, bo te wyzwalacze działają dlatego, że coś ja mam w sobie. Dzisiaj chciałbym tak naprawdę pokazać właśnie tym pomnikiem, Jak ważne jest to, żeby akceptować innych ludzi takimi, jakimi są. To jest właśnie wsparcie i to jest właśnie pomoc, a nie mówienie, że jesteś zjebany, bo pijesz setkę wódki. Aby ten człowiek potrafił inaczej, to by nigdy tego nie pił. Chciałem rzucić, ale prawdopodobnie mi się rozbiło, więc odstawiam na swoje miejsce. Na swoje miejsce, no mogę wyrzucić do śmietnika oczywiście, ale także obserwujcie projekt Pomnik dla Alkoholika. A jeśli będziecie chcieli wesprzeć, zrobię jakąś informację, w jaki mam na to pomysł. Dzięki, że tu jesteście i dobrych myśli na swój temat. Niezależnie kim jesteś, czy jesteś czynnym alkoholikiem, czy niepijącym alkoholikiem, narkomanem, pracoholikiem. Dla mnie jesteś zawsze człowiekiem. I tyle, albo aż tyle. Cześć.